Dobra, chodź, nie idziemy. Jeszcze po oczach sobie muszę poświecić jeszcze w luskę tapień, bo coś wieje. Chodź, luska tego kota. Muszę w końcu tą latarkę zmienić. Dzień jak co dzień, nic nowego. Słyszałem, że był dzisiaj Hideo Sama u nas w pracy i że chciał razem z Robertem, żeby mi dali wolne jutro, ale nasz kierownik bystry w swojej całej inteligencji i bystrości swojego umysłu, który mówił murzynkom w pracy, żeby powiedziały coś, tylko nie wiem komu, że nie walczę, tylko tańczę. Wymyślił sobie jutro, że będzie sprzątanie wielkie w pracy i wybrał sobie 6 osób, w tym oczywiście mnie, żeby uczynić tą niesamowitą pracę w sposób jak najlepszy. Zostaw Freja te buraki i aby innym się żyło lepiej. Tak.
Waruj, świnio. Coś ty to znalazło, co ty jakiś straj taśmę, zostaw to. Yeah, so it's me again. Due to the busyness of the manager, he get the brilliant idea to not to make a holiday tomorrow. He chose the favorite six people to make the hygiene day on the working area or the working space, how you name it, I don't care. Here is the deal, you know. I heard that the Hideo-sama came and the Mr. Robert called him to make a holiday for me tomorrow, but no, no, there is no. His genius and brilliant mind came across the very great idea to make a work day for me tomorrow. Yeah. So I don't care, you know. I don't really care. I can do whenever I want to. I don't know what I'm missing tomorrow, so that is not a deal. If I would knew what tomorrow brings for me, probably I would be standing, fighting alone for my rights to keep the holiday for me. But since I'm not, I'm lack of the information, I cannot do anything about it, because why should I anyway? It's another day. I fixed my bike today, so I can do whatever I want, you know. <sighs> I can go to work, I can go to mama for a dinner, for example. For a dinner, for <laughs> example. <laughs> And maybe let's change the accent again. What this time? And you know, for the those who don't know, I'm gonna change my nickname tomorrow for not a butcher, but washer. <laughs> If you don't know, <laughs> I am going to work tomorrow. We gonna clean some stuff. It's true, it's not a bluff. Ej, nie, dobra. Zwijaj. Chodź. My comrades are buried here, you know. There is Vasia, there is Oleg. Somewhere there is Peter. He don't like to be seen anymore, you know. He's a very bad, ugly guy. Co trzeba rozpalić? Pimpek. Rozpalić. Herbatkę zrobiłem, sobie dzisiaj kupiłem, bo zapomniałem herbatki kupić wczoraj. Zjadłem jogusia, zjadłem rurki z krzemem. Czyli dzienna dawka miodu i mleka jest... Zapotrzebowanie na dzienną dawkę miodu i mleka jest dzisiaj aż nawet ponad skalę. Fajnie ktoś kiedyś określił, że patrzy, tak ludzkość się zastanawia, nie? Mamy jeszcze teraz tych wegan czy wegetarian i inne gówno, żeby nie zabijać zwierząt. A ktoś wpadł na pomysł, przecież to było w piśmie już napisane, powiedziane świętym, żeby nie zabijać zwierząt i żyć w zgodzie z naturą, kraina mlekiem i miodem płynąca. Stwierdził, że dla zapotrzebowania energetycznego, witaminowego i proteinowego zasadniczo wystarczyłaby właśnie z takich już poza owocami, witaminami i innymi pierdołami miód i mleko, jak w piśmie było przekazane. I nie trzeba zwierząt, i nie trzeba się zastanawiać o jajka jakieś tam, srajka. Wysokoenergetyczny, kaloryczny posiłek zapewniający każdemu człowiekowi wystarczającą ilość tego, czego mu trzeba. No i jak ja ostatnio jadę na tych jogusiach, wam powiem, i wafelkach. Dieta wafelkowo-jogusiowa. Nawet bardzo Nie ma co, wiesz, się bawić, nie? Wystarczająco jest, ale i tak będę musiał sobie zrobić może pojutrze obiad w końcu. Ty, ej, w poniedziałek ostatni jadłem chickena, czaisz? A dzisiaj jest co, środa. Czwartek będzie. I jadę tylko na jogusiach, wafelkach, herbacie. A, dzisiaj pętko śląskie sobie zjadłem. I co śmieszne, w pewnym momencie poczułem, że mi wali na kichy właśnie. Ciężko na kichy. Do pętko śląskiej, nie? Przez tam chwilę. Musiałem sobie na ze dwa bąki puścić, bo mnie przycisnęło. I tak stwierdziłem, widzisz, no kurwa wiadomo, to nie jest mięcho. Jakaś tam śląska ze sklepu, bo to sobie jakieś chuj wie co tam jest. Ale no, trzeba by. Teraz jak sobie pociągnę jeszcze, może do piątku. W piątek sobie zrobię chickena i zobaczę, jak moje kichy zareagują, nie? No to może być kolejny ciekawy, widzisz, eksperyment. Zeszłem na keto, a teraz sobie zejdę na chuj wie co. No nie pilnuję specjalnie. Czasami sobie zjem pączka, czy tam coś. Czasami nie. Oczywiście rzadko kiedy, ale czasami się zdarzy. A tak głównie to mięcho, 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 cukier, słodycze. Ja.
Bye bye.